Cześć! W tym poradniku omówimy przedmiot Ząb Nashora. Przedmiot ten składa się z trzech innych przedmiotów: wygiętego łuku, różdżki zniszczenia i kodeksu czartów. Cały przedmiot kosztuje trzy tysiące monet, daje nam dziewięćdziesiąt punktów mocy umiejętności, pięćdziesiąt procent prędkości ataku i piętnaście jednostek przyspieszenia umiejętności. Ma on także pasywkę, która powoduje, że nasze ataki zadają piętnaście punktów obrażeń magicznych przy trafieniu, czyli jako efekt on-hit. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam do oglądania innych filmów i subskrypcji naszego kanału.